Ekipa Łona Posejdona ostrzega. Odcinek zawiera duże stężenie absurdu. Cześć! Dzisiaj chciałem z wami pogadać o oszustwie na Facebooku i w mediach społecznościowych. I mam dzisiaj ze sobą gościa, który został oszukany i chętnie się z wami podzieli swoimi przeżyciami. I może ktoś z was nie wdepnie znowu w takie gówno i nie da się wciągnąć jakiś głupi konkurs, żeby wygrać iPhone'a czy jakiś inny telefon lub długopis. Przed wami gość, którego już wcześniej spotkaliście. Panie i panowie, oto pan Jerzyk. Jako że jest zabawką i to jest normalne, że nie mówi, ale wcześniej opowiedział mi tą historię, spisał mi ją na kartce, no bo nie może mówić, bo ma zaszyte usta. Znaczy jego papa to jest tylko jedna nitka, którą właśnie nadszarpnąłem, ale nieważne. Generalnie jego historia jest taka, że widział na Facebooku konkurs Wygraj iPhone'a. No i pomyślał, że skoro jest biały, znaczy był kiedyś biały, ale Uma się nim sporo bawiła i trochę go wyturlała po podłodze, więc już nie jest taki śnieżno-biały, nie jest taki iPhone'owo biały. Um, więc postanowił, że czemu nie chciałby mieć iPhone'a. Poza tym iPhone jest jego wzrostu, więc pasowałby mu. No i yy, warunkiem wzięcia udziału w konkursie było udostępnienie tego, yy, tej informacji o konkursie u siebie na profilu. No i on udostępnił tą informację. Potem się okazało, że właśnie, że żeby udostępnić tą informację, musi zaakceptować aplikację, która chce pobrać wszystkie jego dane i mieć dostęp do jego daty urodzenia, numeru telefonu, wymiaru spodni i długości penisa. Mimo to i tak zaakceptował. Następnie okazało się, że musi oddać głos jeszcze w tej aplikacji, więc kliknął oddaj głos, bo chce dostać iPhone'a. Bo był jeszcze drugi przycisk oddaj głos po prostu, a nie chcę dostać iPhone'a. I on kliknął ten przycisk oddaj głos, chcę dostać iPhone'a, ale wtedy się okazało, że jeszcze musi kliknąć lubię to na profilu firmy, która organizowała ten konkurs. Jest to firma Zagłosuj i Zapomnij. No i on kliknął tam też lubię to. No i potem właśnie minął już trzeci miesiąc i on nie dostał iPhone'a. I próbował się kontaktować z tą firmą, ale, ale mu odpowiedzieli, że, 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 że nie da rady, że nie ma takiego numeru. No, ja, ja, ja podejrzewam, że to chodzi o to, że po prostu on już nie ma tego numeru po prostu i, i pan Jerzyk mi powiedział, że mu tak odpowiedzieli, ale sądzę, że to była po prostu centrala.
Jaki może być morał z tego odcinka? No, taki, że nie, nie możecie bezmyślnie klikać na jakieś konkursy, ponieważ to zazwyczaj tak nie działa i raczej nie za, nie za bardzo idzie wygrać cokolwiek. Zresztą widzieliście na przykładzie pana Jerzyka. Nie podążajcie ślepo za tłumem. To jest moja rada. I jakby pan Jerzyk tego słuchał wcześniej, a mówiłem mu to wcześniej, bo on przyszedł do mnie. Łukasz, kliknij, bo chcę wygrać iPhone'a. I go pytałem, ale, ale to jest bez sensu, ale on powiedział, że on i tak chce wygrać iPhone'a. No to powiedziałem, no to, że dobra, nie? Na szczęście panu Jerzykowi udało się uniknąć problemów z przekazaniem danych osobowych jakimś zewnętrznym firmom, ponieważ w sumie nic się nie stało. Nic złego się nie stało. Jakoś często ostatnio do niego dzwonili z jakimiś zaproszeniami na pokazy bielizny wełnianej. Nie wiem, o co chodzi, ale on też nie odebrał, bo, bo, bo ma krótkie łapki i ma problem z trzymaniem generalnie słuchawki, więc nie dowiedzieliśmy się więcej, bo mu wypadła słuchawka i rozłączyło połączenie. Jak zadzwonię jeszcze raz, to się dowiem, o co chodzi. Także rada dla Was, nie klikajcie na pałę we wszystko, jak popadnie na Facebooku, bo część z tych konkursów to są po prostu jakieś chłamy i badziewia. No a może będziecie mieli jakiś pomysł, co pan Jerzyk może zrobić, żeby jakoś, nie wiem, jakąś rekompensatę dostać albo coś, nie wiem. Jakiś plastik, udawany jakiś iPhone, jakiś, nie wiem, jakaś podróbka ściągana z Chin. Może wy będziecie mieli jakiś lepszy pomysł, więc piszcie w komentarzach, co, co, jak można by było pomóc panu Jerzykowi. On będzie wam wdzięczny, naprawdę. To by było na tyle, a cały odcinek chciałem zakończyć taką, takim miłym konkursikiem. Nie ma żadnych nagród materialnych w tym konkursie, jest satysfakcja. I to jest taka zagadka. Pani Helena miała dwoje dzieci, syna i córkę. Córka wyjechała do Pakistanu, a syn wykłada kafelki na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie. I teraz jest takie pytanie, ile lat ma pani Helena? Odpowiedzi na to pytanie też również możecie wpisywać w komentarzach pod tym filmem. W S A D Power! Na razie!